Witam serdecznie, Piotr Kramnik, moim Państwa gościem w studiu Telewizji Kłodzkiej. W rozmowach tygodnia jest starosta powiatu kłodzkiego Krzysztof Baldy.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jest Pan członkiem zarządu powiatu kłodzkiego i stara się Pan o stanowisko burmistrza miasta Kudowy-Zdroju. Dlaczego?
Przede wszystkim e, perspektywa dla Kudowy, bo taka pewnie się otworzy przy, nowej, e, przy nowym rozdaniu środków unijnych. E, I tutaj e, chciałem, czy zdecydowałem się tak naprawdę na kandydowanie z prostego powodu. Moje ośmioletnie doświadczenie w pracy Zarządu Powiatu Kłodzkiego e, jest tym elementem, który pozwoli ściągnąć duże środki unijne w tej nowej perspektywie dla Kudowy. I to jest wielka szansa. Poza tym mam wizję rozwoju Kudowy, yy, która będzie mogła być zrealizowana, jeżeli tylko mieszkańcy dadzą mi taką wolę. I myślę, że o tym porozmawiamy szerzej, na czym rozwój Kudowy miałby polegać. Ale także myślę, że mm, chciałbym stworzyć miasto Kudowę-Zdrój przyjazne mieszkańcom i mm, takie miasto, w którym to większość mieszkańców będzie decydowało rzeczywiście, co się w nim dzieje. Dlatego jednym z moich pierwszych punktów, e, punktów programu wyborczego i naszego komitetu wyborczego Nowe otwarcie, nowa perspektywa dla Kudowy jest wprowadzenie tak zwanego budżetu, budżetu partycypacyjnego, czyli takich środków, o których to właśnie mieszkańcy będą decydowali, co robić.
To które te najważniejsze założenia są w programie wyborczym?
One są rozbudowane i oczywiście, jeżeli są Państwo zainteresowani, to zapraszam na stronę internetową krzysztof baldy za kropka p l i tam cały program wyborczy jest przedstawiony. Natomiast trzy najważniejsze elementy. Właśnie ten budżet, budżet partycypacyjny. Druga, przebudowa infrastruktury miasta i zmiana wizerunku urbanistycznego miasta. To jest ten drugi element. I postawienie na rozwój bazy sportowej. I to są te elementy, które także ze sobą się wiążą, bo jeszcze w dalszej części programu mówimy o poprawie bezpieczeństwa życia mieszkańców, ale to się z tym wszystko wiąże. Jeżeli nowy układ komunikacyjny, chodników, dróg, ścieżek rowerowych, to jest też to poprawa bezpieczeństwa. Jeżeli mówimy o zagrożeniu przeciwpowodziowym, to jest też poprawa bezpieczeństwa. Jeżeli mówimy o doposażeniu ochotniczych straży pożarnych, to mówimy o poprawie bezpieczeństwa i komforcie życia mieszkańców. I na to stawiamy.
Jakie zadanie jest dla Pana priorytetem w momencie, gdy zostanie Pan wybrany na burmistrza miasta Kudowy-Zdroju?
Po pierwsze, tak naprawdę chciałbym przejrzeć budżet miasta, ponieważ to nie my jeszcze będziemy decydowali o kształcie budżetu. To obecna kadencja, obecny burmistrz, obecna rada jeszcze będzie projekt budżetu opracowywała. I pierwszymi zmianami, które będę chciał wprowadzić, to właśnie ten budżet, budżet partycypacyjny.
I drugi element, który wynika także z charakteru miasta, a mianowicie utworzenie tak zwanego Funduszu Promocyjnego Kudowy. O ile o pierwszym elemencie mówiłem, to teraz kwestia tego budżetu czy tego funduszu promocyjnego Kudowy. Otóż w tej chwili podstawą gospodarki miasta to są przedsiębiorcy z branży turystycznej, hotelarskiej, gastronomicznej. I tutaj dość istotną rzeczą jest właściwa promocja naszego miasta. Chciałbym utworzyć zespół doradców złożonych właśnie z takich przedsiębiorców, którzy zadecydują, w jaki sposób wydać pieniądze na promocję Kudowy, tak aby skutecznie ściągnąć turystów. A zatem tak, aby skuteczniej miasto zarabiało i miało większe środki do dyspozycji dla mieszkańców. To jest najistotniejszy element tego, który będę chciał zrobić od razu, ponieważ pozostałe zamierzenia są zamierzeniami długofalowymi, długoletnimi.
To z jakim mottem, mottem zmierza Pan do tych wyborów?
Myślę, że moja ośmioletnia kadencja w zarządzie powiatu kłodzkiego predysponuje mnie do tego, aby powiedzieć, proponuję Państwu doświadczenie, wiedzę, umiejętność i pracowitość.
Jak ocenia Pan dotychczasową swoją pracę polityczną na rzecz powiatu kłodzkiego?
No, to była praca polityczna rzeczywiście, ale też praca dla całego regionu. Ja bym chciał zaznaczyć, że przychodząc i obejmując funkcję starosty kłodzkiego, spotkałem się z bardzo trudną sytuacją finansową powiatu kłodzkiego. I to były pierwsze dwa trudne lata, aby tak naprawdę ustabilizować finanse powiatu kłodzkiego. Trudne zadanie, choć mało widoczne i mało spektakularne dla mieszkańców powiatu kłodzkiego, ale przypomnę, że przychodząc na stanowisko starosty, nie było pieniędzy w kasie powiatu na wypłatę dla nauczycieli. A w tej chwili, proszę Państwa, spokojnie wszyscy mogą funkcjonować. Nie mamy kredytu w rachunku bieżącym, czyli nie finansujemy wydatków bieżących właśnie z kredytów. A więc sytuacja jest stabilna i mamy te finanse opanowane. A przy okazji udało się zrobić w ciągu tych ośmiu lat i z obecnym starostą wiele rzeczy. Przypomnę takie spektakularne rzeczy, jak chociażby modernizację jednostek Straży Pożarnej i naszej zawodowej, i ochotniczych Straży Pożarnej na terenie powiatu kłodzkiego. Potężne zadanie, cztery i pół miliona euro ściągniętych środków finansowych na to zadanie. Przejęcie P K S u też spotykało się z dużą krytyką, ale było to długofalowe zadanie, bo proszę zwrócić uwagę, że mogliśmy zakupić w tym roku jedenaście nowych autobusów i to też z wielką pomocą środków unijnych. Do tego udało nam się stworzyć Powiatowy Środowiskowy Dom Samopomocy, czyli ukłon w stronę osób niepełnosprawnych, dla których brakowało takiego miejsca. I szereg innych rzeczy związanych z funkcjonowaniem całego regionu, nie mówiąc już o rzeczywiście dobrej promocji, którą widać i, i skutkuje to rzeczywiście w gminach powiatu kłodzkiego.
Tą rozmową zaczynamy cykl rozmów kandydatów na burmistrzów miast na terenie ziemi kłodzkiej. Mam nadzieję, że te wybory będą przebiegały w czysto merytorycznym duchu. A naszym i Państwa gościem był Krzysztof Baldy, wicestarosta powiatu kłodzkiego.
Dziękuję, panie redaktorze. Mam nadzieję, że rzeczywiście te rozmowy to będą rozmowy merytoryczne o wizjach miasta, o, o wizjach przyszłościowych, a nie wyciąganie jakichś indywidualnych czy osobistych niechęci, animozji i tak dalej. I myślę i życzę wszystkim innym kandydatom, abyśmy rzeczywiście merytorycznie rozmawiali o naszych miastach, o naszych małych ojczyznach.